Thrillery zimowe do czytania zimą, czyli najmroczniejsze sekrety pośród dusznej, klaustrofobicznej atmosfery, pośród zawieruchy, pośród tajemnic i sekretów. Czy może być coś lepszego? No nie wiem. Tym bardziej, że mój wybór dzisiaj jest po prostu zjawiskowy. Hej, hej, moi drodzy. Mikołajki i powiem Wam tak, Wielki Buk i thrillery to jest połączenie idealne. I jak wiecie, ja przepadam za thrillerami, za dreszczowcami o każdej możliwej porze roku, ale zimą one nabierają szczególnego znaczenia, tym bardziej kiedy ich akcja również rozgrywa się pośród zimy. I oczywiście u Kowalskiej próżnia nie istnieje, więc koncept tych thrillerów na zimę zimowych wziął się z dwóch książek. Uwaga! Pierwsza z nich to Morderstwo pod choinkę Hanny Greń. Druga natomiast to Papier, kamień, nożyce Alice Feeney. Obie książki od wydawnictwa Czwarta Strona, we współpracy z którym powstał dzisiejszy filmik. I obie te książki będą dzisiaj dla Was do wygrania. Ale książek w tym zestawieniu będzie więcej, więc łapcie kocyki, okopcie się wygodnie i zapraszam Was do oglądania. I startujemy z jedną z dzisiejszych gwiazd, Morderstwo pod choinkę Hanny Greń. I tutaj mamy gwiazdę, gwiazdę serii <laughs> Hanny Greń, kryminalnej serii, jaką jest seria z prywatną detektyw Dionizą Rymańską. I to jest siódma odsłona owej serii. Cóż to jest za nastrojowa, zimowa w pełni opowieść? I zacznę od tego, że Hanna Greń już niejednokrotnie mnie zaskoczyła. Czym? Ano tym, że ta jakże poczciwa, sympatyczna, zabawna kobitka potrafi tak dowalić kryminałem, zbrodnią, krwią, przemocą, złem, że ja wychodzę z lektury zawsze zaskoczona. To jest, słuchajcie, takie poczucie absolutnego dysonansu. I tym razem na szczęście nie jest aż tak makabrycznie, ale jest jak najbardziej klimatycznie, jest świątecznie, można tak powiedzieć, właśnie w końcu Morderstwo pod choinkę i jest zimowo. No i właśnie, <laughs> pod choinkę jak znalazł, bo nie ma to <laughs> jak turbo zimową porą. To miały być pierwsze prawdziwe rodzinne święta Bożego Narodzenia, jakie Dioniza spędzi ze swoim partnerem i rodziną. Plany jednak wzięły w łeb. Zgodziła się pilnować gości swojego szefa w zjawiskowym górskim pensjonacie i sama spędzić tam spokojny, świąteczny czas. A tam na miejscu czeka na nią śnieżna zawierucha, śniegu popachy i trup pod choinką. Sytuacja zagęszcza się, bo goście są specyficzni, a sama Diona nieco osłabiona. W końcu spodziewa się dziecka, musi myśleć nie tylko o sobie, więc ostrożność jest tutaj mocno wskazana. A im większa zawierucha, tym niebezpieczeństwo wzrasta. I śnieżyca, która odcina domki naszych bohaterów od świata, to jest jeden z moich najulubieńszych thrillerowych motywów, kiedy mówimy o thrillerach zimowych właśnie. To gwarantuje nam takie poczucie narastającej klaustrofobii, takiej Duchoty, wiecie, tego poczucia, że nie ma dokąd uciec. To jest taka zamknięta przestrzeń w środku malowniczej scenerii, zimowej scenerii, która z bliska okazuje się być makabryczna, krwawa i potworna. Hanna Greń stworzyła tutaj grupę <laughs> bardzo specyficznych postaci o równie charakterystycznych imionach, których ja nie mogę zapamiętać, bo ja nigdy nie zapamiętuję imion. To są dość specyficzne postacie, tak jak powiedziałam, nieco przerysowane, takie, które muszą w tej powieści znosić siebie nawzajem. No i muszą przez sytuację, w jakiej się znaleźli, jakoś godzić się z istnieniem <laughs> mordercy pośród nich. I to wszystko Hanna Greń obudowała sekretami, intrygami i skomplikowaną fabułą, która wymyka się poza granice naszego pensjonatu. Daleko poza jego granice. Całość wciąga i jest, słuchajcie, idealną kocykową lekturą na kilka zaczytanych zimowych wieczorów, więc jeśli chcielibyście sprawić sobie właśnie takie morderstwo pod choinkę, to znaczy kryminał pod choinkę i spędzić Boże Narodzenie z jakimś kryminałem, powieść Hanny Greń będzie tutaj perfekto. A teraz z innej beczki, drugiej beczki, mamy tutaj Papier, kamień, nożyce Alice Feeney, czyli druga gwiazda naszego zestawienia. I tak jak u Hanny Greń mieliśmy kryminał ze zbrodnią, z trupem, to tutaj mamy taki thriller, thriller psychologiczny. I zacznę od samej Alice Feeney. Kilka lat temu czytałam jej Daisy Darker i do dzisiaj pamiętam tamten nastrój klifów, urwiska, odcięcia od świata i bardzo specyficznej rodziny i jej tajemnic. No i dlatego też z przyjemnością sięgnęłam, słuchajcie, po jej najnowszy thriller psychologiczny, thriller małżeński, domestic thriller właśnie, jakim jest Papier, kamień, nożyce. W końcu <laughs> nie ma to jak para małżeńska na całkowitym odludziu i w kryzysie, prawda? Też tak myślę. Słuchajcie, to jest idealny punkt wyjścia dla każdego dreszczowca, który chce wycisnąć swoich bohaterów jak cytrynki po prostu. A do tego jeszcze Alice Feeney dodała jednemu ze swoich bohaterów bardzo specyficzną przypadłość, bo to nie jest choroba, przypadłość. Zaraz usłyszycie jaką. I to <laughs> zrobiło na mnie ogromne wrażenie. To ostatnia szansa dla związku Amelii i Adama. Weekendowy wypad do Szkocji. Ona czuje się niewidzialna. <laughs> Nic w tym dziwnego. Adam cierpi na nietypowe schorzenie, które sprawia, że nie rozpoznaje żadnej twarzy, nawet swojej i swojej żony również. Do tego jest ciągle zajęty. Ten weekend ma być nowym początkiem, ale wszystko idzie nie tak, jak powinno. Zawieja śnieżna, miejscówka jak z horroru i tajemnice. W końcu ten wyjazd zaczął się od dziwnej wygranej, a sam pobyt zaczyna się komplikować. Tym bardziej, że Amelia i Adam nie są tam sami.
Jakie sekrety wyjdą na jaw? Jej twarz nie brzmi znajomo, czyli bardzo nietypowe schorzenie, jakim jest propagnozja. Propagnozja, czyli nieumiejętność rozpoznawania twarzy. To jest dla mnie koncept, który mrozi krew w żyłach, w ogóle z punktu wyjścia, który całkowicie rozkłada na łopatki. Wyobraźcie sobie bowiem, że ktoś bliski, wasz bliski, każdego dnia tak naprawdę was nie rozpoznaje, patrzy się na was od nowa za każdym razem, jak was widzi. Wasza twarz jest dla niego zagadką, ale jednocześnie on sam jest w jakiś sposób również zagadką. To jest przecież prawdziwy koszmar, ale to generalnie <laughs> jest pierwsza rzecz, która mnie tutaj rozłożyła na łopatki, ale nie ostatnia. Najważniejsze bowiem są, słuchajcie, sekrety, które kryje nasze małżeństwo. W końcu o to chodzi w domestic thrillerach, o to chodzi właśnie w thrillerach małżeńskich. I teraz tak, sami to oni pewnie ich by nigdy przed sobą nie ujawnili, ale jeśli dodamy jeszcze tę trzecią osobę, która o wszystkim wie, no to mamy tutaj historię, która pisze się sama. Sam pomysł autorki na fabułę moim zdaniem jest bombowy, ale powiem Wam, że Papier, kamień, nożyce Alice Feeney po prostu ryje banie i robi to w najlepszy możliwy sposób. I te dwa tytuły będą dzisiaj dla Was do wygrania, czyli mamy kryminał, historię, thriller, taki dreszczowiec, pokój, pokój zamknięty, że się tak wyrażę, Hanny Greń z Dionizą Remańską, Morderstwo pod choinkę i Alice Feeney, Papier, kamień, nożyce, czyli thriller małżeński ryjący banie. Fenomenalna historia, oba tytuły będą dzisiaj dla Was do wygrania. Słuchajcie, krótka przerwa. Otóż jeżeli śledzicie Wielkiego Buka tutaj na YouTube, to pamiętajcie, żeby polubić ten filmik, żebym ja wiedziała, że Wam się podoba oczywiście. Jeśli wpadliście tutaj z przyczajki, nie wiecie, co się dzieje, to ja tutaj opowiadam o książkach, o literaturze gatunkowej, o literaturze pięknej, o tych książkach, które cieszą, które sprawiają, że chcemy czytać więcej. Zasubskrybuj ten kanał, jeżeli ten koncept Ci się podoba. Może zostaniesz ze mną na dłużej. Rozgość się, gościu drogi. No właśnie. Pamiętajcie też, żeby wpadać na Instagrama, na Facebooka, bo tam ciągle się coś dzieje, a do końca roku to jeszcze się będzie działo trochę, a trochę. Tutaj zresztą też. Więc nie zapomnijcie polubić, subskrybować, zajrzeć na Instagrama, zajrzeć na Facebooka, być na bieżąco. A teraz wracamy! Thrillery na zimę, ciąg dalszy. Nim skończy się noc, Bartosz Szczygielski. Malownicze, urokliwe domki w środku lasu, zawierucha śnieżna i... Czyli thriller psychologiczny, w którym główne role odgrywają trzy pogubione i bardzo pogmatwane pary. Szukały tam odpowiedzi na swoje problemy, a znalazły No właśnie, coś znalazły, ale co i dlaczego, no to będzie musiało rozwikłać skomplikowane śledztwo. Śledztwo w środku walka o przetrwanie. W odciętym od świata lesie. Wszystkich odetnie od świata i będzie się działo. Purpurowe rzeki, Jean-Christophe Grangé, czyli pierwszy tom serii, genialnej serii thrillerów z komisarzem Nimons. Jeżeli jeszcze jej nie znacie, zacznijcie od Purpurowych rzek. Zmiecie was z planszy. Thrillery Granger są brutalne, są krwawe i zawsze prowadzą do bardzo ciekawych konkluzji. Od Purpurowych rzek, tak jak wspomniałam, wszystko się tutaj zaczyna. Od ekskluzywnej, luksusowej, odciętej od świata uczelni w górach, wysoko w górach, pośród lodowców i pośród alpejskich szczytów. I tam mamy właśnie mordercę i mamy dziwne wiadomości, jakie zostawia. Co dzieje się w murach tej uczelni i kto za tym wszystkim stoi. Noc kłamstw, Izabela Janiszewska. I tutaj zamiast sypiącego śniegu to mamy taką breję. <laughs> Ja to nazywam takie mentalne roztopy. Takie poczucie końca wszystkiego, czyli historię małżeństwa, które z zewnątrz wydaje się być idealne, ale kiedy spojrzymy z bliska, to idealne nie jest. I te ich um, sekrety i ten brak ideału wychodzą w momencie, kiedy um, ginie ich opiekunka do dziecka. Tak, słuchajcie, nasza dama polskiego thrillera, jaką jest Iza, tworzy tutaj perfekcyjną atmosferę thrillera małżeńskiego. Niewinne ofiary, Katarzyna Wolwowicz, czyli pierwszy tom jednej z moich najulubieńszych serii thrillerów kryminalnych. Ta historia zaczyna się jedną z najmocniejszych scen, które pamiętam do dzisiaj i one się zapisują w wyobraźni. Na śniegu zostają znalezione zwłoki dwóch małych dziewczynek. Opis jest tam tak przejmujący, że ja już na zawsze będę po prostu wyobrażać sobie te lasy zaśnieżone pod Jelenią Górą właśnie w ten sposób. Cisza, drzewa wokół i komisarz Olga Balicka na tropie. Sanatorium Sarah Pierce, czyli luksusowy hotel, który skrywa sekrety przeszłości. Czyli otwarcie luksusowego, ekskluzywnego hotelu kończy się odcięciem wszystkich gości zaproszonych od świata. Śnieżna zawierucha na epicką skalę i śmierć kolejnych osób. W tle mamy malownicze, ośnieżone alpejskie szczyty, szwajcarskie szczyty i poczucie klaustrofobii, jakich mało. Rodzinna gra Catherine Steadman, teraz trochę w coś w innym klimacie. Wpływowi, bogaci i cholernie niebezpieczni, czyli rodzina Holbecków, do której ma dołączyć poczciwa Harriet, początkująca pisarka. Nie wie jednak, że magiczne zaręczyny na lodowisku były jedynie takim początkiem zwyrodniałej inicjacji. Ta inicjacja będzie musiała przejść w całości, żeby stać się częścią tej rodziny. To jest świetna rozrywka, jest bardzo dobry twist tutaj, rodzinna historia.
Naprawdę dobrze się czyta. Zaginiona Tina Frennstedt to jest lodowata, ona wprowadza takie poczucie lodowatości. Zimna, nieustępliwa opowieść kryminalna jednej z najbardziej równie nieustępliwych szwedzkich autorek, które są jednocześnie reporterkami śledczymi. I ta historia zaczyna się od jednej z najstraszniejszych scen ucieczki. Przedmieście ulicy Malmy terroryzuje seryjny gwałciciel i morderca kobiet. Całość zawraca tutaj do przeszłości i miejscami potrafi zmieść czytelnika z planszy. Misery Stephen King to jest jeden z najlepszych thrillerów, jeżeli chodzi o poczucie klaustrofobii, osaczenia i poczucia całkowitego dna, jakie można dotknąć. Jeżeli jeszcze nie znacie postaci Annie Wilkes, to już czas ją poznać. To jest największa fanka, fanka numer jeden i jednego z bestsellerowych autorów, który tak się y, okazało, postanowił uśmiercić y, ukochaną bohaterkę Annie. No tak się nie robi. Teraz on musi za to zapłacić i tak się składa, że śnieżna zawierucha w miejscu, gdzie mieszka Annie i nasz pisarz, który tam akurat w okolicach przebywa, no tak się złoży, że idealnie się złoży dla Annie. Pod Czerwonym Aniołem Alek Rogoziński, czyli grupa jedenastu pozornie sobie obcych osób. Zamieć, która odetnie tytułowy pensjonat od świata. No i tajemnicę, który każdy z nich chce zabrać do grobu i tak się złoży, że niektórzy z nich będą mieli taką okazję. No i jest też jatka, jatka, którą przeżyją tutaj nieliczni. Czyli miało być uroczo, miało być świątecznie, a wyszedł z tego slasher jak ta lala. I chociaż jest to Alek, Alek Rogoziński, który jest księciem komedii kryminalnej, to powiem Wam, że nie jest aż tak zabawnie, jak moglibyśmy tego oczekiwać. I wreszcie Pamiętam Cię, Irsy Sigurdardottir. Historia pomiędzy horrorem a thrillerem. Powiem Wam tak, na pewno dla czytelników o bardzo, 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 bardzo mocnych nerwach. Opuszczona osada na północy Islandii. Zaśnieżona, odcięta od świata, a w niej osamotniony dom i zaginięcia chłopców i niewytłumaczalne wydarzenia. Ta historia przeraża obojętnością, przeraża takim poczuciem osaczającej samotności i też przeraża ludzkim okrucieństwem. A wszystko to pośród równie obojętnych, zaśnieżonych, białych połaci Islandii. Zimowe thrillery. Ja uwielbiam. Myślę, że Wy lubicie je również. Nasze dwie gwiazdy, Hanna Greń Morderstwo pod choinkę, Alice Feeney Papier, kamień, nożyce, nożyce, za chwilę do wygrania w naszym konkursie z wydawnictwem Czwarta Strona. A Wy, kochani, dajcie znać, czy również, tak jak ja, lubicie thrillery zimowe, które dzieją się zimą właśnie. I czy też doceniacie ich klaustrofobiczną, taką duszną atmosferę, pomimo tej bieli, pomimo tego zimna, jakie osacza naszych bohaterów. A teraz zapraszam Was na konkurs.
Dwa tytuły do wygrania dla Was od wydawnictwa Czwarta Strona, a pytanie konkursowe brzmi: poleć mi jakąś świetną historię na zimę. I uwaga, może to być książka, może to być film, może to być serial, może to być gra, może to być komiks. Do wyboru, do koloru. Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę. Wyniki pojawią się i w opisie pod filmem, i w poście dedykowanym na społecznościach YouTube, a taki post pojawia się raz na kilka tygodni. Tak, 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 uwielbiam takie historie. One robią na mnie wrażenie i to jest prawdziwa przyjemność ich czytania, jeśli można się w ogóle tak wyrazić. Ale to jest literatura popularna i o to właśnie w niej chodzi. Literatura rozrywkowa, która przynosi nam pyszną rozrywkę. W ogóle jesienią również, zimą, jakiś włos, co? Jesie... <laughs> Przepraszam. Jesienią, zimą właśnie takie historie bardzo lubię również na ekranie. Więc stąd wasze pytanie, jakie zadałam konkursowe, żebyście polecali również i filmy, i seriale, bo to się po prostu z przyjemnością ogląda taką zimową porą, kiedy za oknem śniegu brak, a idzie na święta. No właśnie, dzisiaj Mikołajki. Dawajcie też znać, czy znaleźliście coś w bucie, a może pod poduchą, gdzie Wam Mikołaj przynosi upominki i może sobie sami zrobiliście jakiś upominek, bo ja zawsze to polecam, jeżeli Mikołaj Was ominął, bo to się zdarza, to zróbcie sobie coś dobrego właśnie tego dnia i zróbcie sobie jakąś małą przyjemność, szczególnie przyjemność książkową. Kochani, zapraszam Was też na bloga Wielkiego Buka, zapraszam Was na Facebooka, na Instagrama. Nie omijajcie tych miejsc, nie, nie, nie. Polubcie ten filmik, subskrybujcie ten kanał. A my, kochani, widzimy się niebawem. Do zobaczenia. Pa, pa!